Cześć! Z tej strony Mariusz i Julek. I nie wiemy, kto z nas bardziej lubi?
Klocki.
Dokładnie. Słuchajcie, jedziemy właśnie do... do Łodzi na otwarcie Lego Store'u, tak? Za chwilę zobaczymy. Jest właśnie, właśnie jest środa, o otwarcie będzie jutro o dziesiątej. Więc zobaczymy, co tu będzie fajnego w tej Łodzi, co? No, zobacz, gdzie jesteśmy, patrzcie, jesteśmy w Łodzi. Zobaczcie, jaki mają fajny dworzec fabryczny, a tam jest E C jeden, czyli takie jakieś miejsce, gdzie można wejść. Coś jak Centrum Nauki Kopernik. Bardzo fajne miasto, nie Julek? Łódź. Dzień dobry. Jest, słuchajcie, szósta trzydzieści, a my już powoli ruszamy na kolejkę. Podobno od czwartej ludzie już stoją, więc za chwilę się widzimy w kolejce. Tak, Julek? Dokładnie. Więc zobo-
A ja będę, a ja będę, a ja będę, a ja będę tata przyspieszał.
No. No, dokładnie.
Żeby tata przyspieszał, bo będę chciał jeszcze szybciej, jeszcze szybciej.
No. I jesteśmy. Słuchajcie, szósta pięćdziesiąt cztery. Podobno pod Lego Storem już o czwartej godzinie e, ludzie stali. E, a jest szósta pięćdziesiąt cztery i mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużo ludzi e, jeszcze o tej porze. Idziemy stanąć w kolejce. Na pewno będzie fajnie.
Bardziej...
I słuchajcie, jesteśmy w kolejce, jest już kilkadziesiąt dobrych osób. A godzina jest siódma zero osiem.
Ja muszę przeczytać. Ja dla najlepszego LegoTubera w Polsce. Ju, dla Julka. Pięknie.
Słuchajcie, ludzie się rozbiegli, zaczęli biec i mamy tutaj normalnie szał ciały. Julek też biegnie. Biegniemy, kto pierwszy dzisiaj mamy tutaj. Zobacz, jaka kolejka. Ajajaj. Pamiętajcie o zeszycie. Zaraz zobaczymy. Właśnie. Siu, jak duża jest kolejka. Idziemy, Julek, zobaczymy, czy śmieszna lista jest obowiązująca, czy nie. Chodź, chodź, Julek.
Żebym się wpisała.
Gdziekolwiek.
Muszę jeszcze ogarnąć. Aha, bo to w ogóle... Powiedz, gdzie mam się podpisać, to się wpiszę. Tutaj? Dobra. O matko. Czekaj, wiesz co, ja muszę...
Mamy to.
Wszystkiego mój pociąg się poczepia.
O jest.
Spoko.
Mama.
To już jest jedno twoje? No właśnie, to nie jest twoje, racja.
Proszę.
No jednego weź sobie.
Mhm.
Super.
Dum, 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 dum.
Składa sobie klocuchy. Słuchajcie, a tutaj słuchajcie, mamy taki zakątek legotuberowy, Lego Mastersowy. Wszystkich dużo, mamy dużo tutaj różnych fajnych ludzi. Słuchajcie, niestety jak to często bywa, ludzie wchodzą sobie z boku, ale jeszcze jest otwarte, godzina dziewiąta czterdzieści dwa i sklepik jeszcze jest otwarty. dziewiąta czterdzieści osiem, jesteśmy coraz bliżej wejścia. Rozbitek będzie nasz, czy nie?
Tak.
Tak, będzie nasz rozbitek. Będzie fajnie, będzie fajnie, jesteśmy coraz bliżej.
Ja, jak chcę, jak chcę zbudować, jak chcę zbudować, jak chcę zbudować w, w domu tego rozbitka, albo w pociągu.
Dobra, zbudujemy.
W pociągu zbuduję rozbitek.
Jeszcze pewnie z godzinka i wejdziemy. I jeszcze chwilę i będziemy.
Tata, sto dziewięć.
Sam sklepik nie jest wcale jakiś taki duży, ale mamy tutaj, możemy zbudować minifigurki. Możemy sobie skorzystać z pick and brick, czyli wybieraj i buduj. I mamy tu bardzo fajne rzeczy.
Twój ulubiony! Jest twój ulubiony, tylko z duplo.
Wow, fajne z Duplo, Owen z Duplo, zobaczcie, jest Owen z Duplo. Oczywiście niezmiennie najfajniejszym elementem Lego Store'u moim zdaniem są pracownicy Lego, którzy robią naprawdę fajną robotę po prostu. To są najfajniejsi w ogóle ludzie tutaj. Prawie jak dostawy kaczek w Londynie. No i słuchajcie, udało nam się w końcu wejść do Lego Store'u. Yy, spędziliśmy tam chwilę czasu. Co ci się podobało w ogóle w...
Najbardziej mi się podobało ten. Że... Mm, e, tylko mi się nie podoba, że stałem bardzo za długo w kolejce, a tak to y, fajnie było, że mogłem sobie, e, e, żeby, że mogłem dostać coś takiego, e, że e, fajnie, że, mo, że można tego.
Dokładnie, zakupki, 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 zakupki się podobały. Dzisiaj, słuchajcie, kupiliśmy sobie na zimowo. Na zimowo dzisiaj. Mamy sklepik.
Tak, ja chcę nie wrzucić i żeby go rozerwać.
Nie, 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 to zrobimy w pociągu. Może powiemy, co nam się nie podobało też.
O.
Jedna rzecz nam się nie podobała, co?
Jaka?
Czyli kolejka, którą tutaj zrobili. Yy, czyli nie jest tak po prostu gęsiego, ludzie nie są ustawieni gęsiego, tylko po prostu Są ubici, ubici, także nie wchodzą. My na przykład sobie staliśmy, a przed nami weszły osoby, które stały z nami godzinę na przykład, nie?
Ale ubite, ale ubite.
Godzinę za nami. Dokładnie, więc to było trochę niefajne tutaj, więc mam nadzieję, że tutaj Lego się bardziej postara następnym razem, żeby zrobić po prostu sznureczek ludzi, jak, tak jak było to w Poznaniu w ogóle. W Poznaniu to było bardzo fajnie rozwiązane, a w ogóle mam nadzieję, że kolejny Lego Store będzie już od ulicy, czyli że to będzie flagowiec, no nie taki nie w centrum handlowym. Udało nam się
Piłka szklanka.
ruszyć z Łodzi, jesteśmy w pociągu. I co, może pokażemy, co udało nam się kupić, co Julek? Pokażemy, co udało nam się kupić?
Tak.
Dobra.
Daj.
Słuchajcie, najfajniejsze, co udało nam się kupić, to oczywiście Wioska Elfów, czyli coś, co wypada w tym roku z Lego. Tak, dokładnie.
Naprawdę.
Co tu jeszcze mamy?
Fajne.
Oczywiście sklepik, gratisik.
Ma takie fajne światełka.
Gratisik sklepik?
Tak.
Jest, gratisik sklepik. Co tu jeszcze mamy? Sanie Świętego Mikołaja? Są? Są. Co tu jeszcze mamy?
Mamy.
Taksówka jest?
Taksówka.
Jest. Co tu jeszcze mamy? Słuchaj. Tajle z otwarcia? Są? Tak. Dwie sztuki nawet. No i jeszcze Halloween. Zestaw na Halloween. Tak, Julek?
Tak. Ja chcę otworzyć go.
Dokładnie. A tu jeszcze mamy baletnicę. Znaczy wróżkę tak naprawdę. Która wygląda jak baletnica. Patrzcie, trochę tego jest, co?
Tata, czy otworzysz?
Ale my lubimy klocki.
Tata, otworzysz?
No jasne. Otworzę. A kto nam będzie, kto z nas bardziej lubi klocki? Ja czy ty?
Ja.
Nie wiadomo. Mi się wydaje, że to jest chyba nierozstrzygnięte. I że to nigdy nie zostanie rozstrzygnięte. Ale fajnie, ponieważ dzisiejszym jeszcze zakupem, wiesz co było? Czy może nie zakupem, ale mega promocją jest to, że było dwa razy punkty V I P. Więc to też było fajne.
To było fajne.
Że dostaliśmy dwa razy więcej punktów za te rzeczy.
Tato, zobacz. To, zobacz, co dostaliśmy.
No widzę, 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 jak się cieszysz.
Nie mieliśmy tego.
No. Ekstra.
Zobacz, trzy główki.
No.
Miłego dnia.
Pa, pa. Ty jak pomachasz? Pa, pa. Do zobaczenia w kolejnym otwarciu.
Pa, dynia, pa, dynia.